E, dobra, okej, dokończmy ten wątek. E, to już to jest część trzecia i ostatnia. E, no więc w tym momencie, kiedy powstanie wybuchło, powstańcy oczywiście liczyli, że armia e, radziecka się przeprawi i wspomoże powstańców. No, a armia sowiecka dostała rozkaz, żeby czekać na przeciwległym brzegu, dopóki powstanie się nie wypali. Ach, taki był początek naszej przyjaźni polsko-radzieckiej, naszych wyzwolicieli. No, dlaczego ja mówię małpa? No bo my go widzimy na balkonie. No i tutaj może ktoś się obrazi, że nazywam człowieka małpę, ale tu właśnie powstaje pytanie, czy to jest człowiek, bo, bo on jest na balkonie, czyli jako, niejako na drzewo, na drzewie i my nie wiemy, czy on zszedł, czy on już zszedł zraz z tego balkonu, z tego drzewa, czy nie. No bo on może jest na etapie właśnie małpa, która schodzi, schodzi z balkonu, z drzewa na ziemię, no i wtedy staje się człowiekiem. No taka historia jest właśnie powstania człowieka. Oczywiście wtedy w tą małpkę tchnął Bóg ducha i stała się człowiekiem. Okej. Mm, dobra. Tu podczas tej manifestacji powstania, manifestacji rocznicy powstania, no było trochę tych L G B T-owców, neomarksistowskich, no i tam jakaś pani, która weszła w marsz. No niech sobie tam kontrmanifestacje robią, ale nie mo- jeśli w marszu robi jakąś kontrrewolucję, no to jest niestety yy, prowokacja. No i tam policja bardzo delikatnie z nią postępowała, yy, że oddajcie Warszawę, to jest ich miasto. To jest ich miasto? A wyście uczestniczyli w Powstaniu Warszawskim? Nie słyszałem o jakichś gejach, L G B T w Powstaniu Warszawskim. Nic, o homoseksualizmie. Może się trafił, ale ja tam nie słyszałem, żeby to homoseksualiści wyzwalali Warszawę. Więc, więc yy, yy, po prostu to yy, patrioci, narodowcy, O N R też walczył o to, żebyście czerwone tutaj, czerwone buraki mogli robić z siebie małpy i y, dewastować pomniki, ziać y, agresją tumany jedne. No.
Eee, okej. Mm, teraz tak, jeszcze tu mi się przypomniała Antifa na przykład, już są jakieś za, e, zamieszki antifowskie, ta faszystowska Antifa, która rozwala Stany Zjednoczone, już teraz tu już do Polski dociera, no jest szkolona, takie małe, małe gnypki e, młode są szkolone. No podejrzewam, że to są e, jacyś tam blokersi. Mm, może nawet kibole, chociaż tam niektórzy za okul-, okulka, okularami. No teraz nie wiem, czy to jest gimnazjum, kiedyś na przykład w liceum, no to był jakiś jakby establishment, a teraz kurde, <laughs> właśnie to jest poziom blokerstwa, ale to ja nie mówię, że znam przecież Tau na przykład, polecam jego stronę, jego kapitalny hip-hop, który, który jest, no, można powiedzieć, byłym blokersem. A więc tacy, którzy tam na przykład sobie robią ustawki na meczach, rozpieprzają autobusy, w których kibole czy ki-, sąsiedniej drużyny wracają do, do siebie. No, to jest ten poziom, więc oni dostają pieniądze od ideologów i mówią, rozpieprzajcie tutaj te parady, na, a, a, atakujcie samochody L G B T za pieniążki. To ponieważ oni są, jak widać, pozbawieni jakiejś opieki, nie mają dostatecznej rodzicielskiej, więc po prostu taki zde-, zdegenerowany narybek, no to <laughs> narybek, przepraszam, to on po prostu, no dla niego to jest wielki raj rozpieprzać coś. No, jeszcze w majestacie prawa, bo zdaje mi się nasza Temida ma zakryte oczy wtedy, kiedy właśnie oni to robią. A kiedy tam ktoś skrytykuje Żyda, czy, czy homoseksualistę, czy L G B T, bo to L G B T to nie jest krytyka homoseksualistów, L G B T jest ideologią, która wykorzystuje homoseksualistów marksistowską. Więc jest to krytyka antykultury marksistowskiej, te, te, tworzenia tego nowego barbarzyństwa Europy. Oni chcą zniszczyć tą kulturę, uwolnić od wszelkich ograniczeń kulturowych, na przykład choćby jakiegoś minimalnego szacunku do tak ważnej rzeczy jak powstanie, gdzie zginęło tyle ludzi. Tak małpa reaguje na taki fakt. Małpa genitalna, więc ym, to jest ich ideał. Oni chcą, żeby człowiek się wyzwolił. To jest nowy barbaros, nowy barbarzyńca Europy, żeby się wyzwolił z wszelkich oporów kulturowych, obyczajowych, e, po prostu, żeby, przepraszam za ostre słowa, srał, pierdział e, i dymał wszystko, co się rusza. To jest ich ideał. Po prostu nowego, e, nowego człowieka. E, dobra. E, Przechodzimy do zupełnie innych klimatów, bo to nie ma się co tutaj ekscytować nadmiernie tym faktem. Zupełnie inna historia, która da, że tak powiem, raczej optymizm niż jakieś kwasy tutaj. Małpę zmniejszamy. Tutaj już dokończę. No, profanacja pomnika Jezusa, obwieszenia go tęczowymi flagami przed kościołem, czyli to jest wejście na teren ko- kościoła, bo pomnik przynależał do kościoła, no jest to czyn karalny. Prawnie obrażanie symboli religijnych. Niech żeby tam weszli do synagogi! Oj, niech żeby weszli do synagogi albo do jakiegoś meczetu. Znaczy Żydzi to jeszcze by im krzywdy nie zrobili, ale ci Arabowie to mogliby po prostu nogi połamać i tak dalej. No zobaczylibyśmy, co by się działo, kurde, jakby poszli do pierdla to yy, i później na przymusowe roboty to... Yy, dobra, lecimy z koksem. Aha, tutaj jesteśmy. Mhm. Okej. Mm. Zupełnie inna historia. Mm-hmm. A, dobra. Ksiądz Dominik Chmielewski teraz wam powie coś, niejako tak zamkniemy ten mój wywód taką pętlą, zatoczymy koło. O Eucharystii, dwóch najważniejszych rzeczach w życiu katolika. No pierwsza najważniejsza Eucharystia i to, co uratuje Kościół, i kult Matki Bożej. Szatan się niesamowicie boi, natomiast potrafi przebywać tam demony, gdzie się chwali Jezusa. Ale Matki Boskiej się boi, bo to Maria z Nazaretu, Żydówka, młoda, stała się matką Boga. Jest czystą dziewicą, jest świę, świę, <laughs> świętą, no, pierwszą świętą. Szatan się boi. Ona osiągnęła jako człowiek, ten pokraka człowiek taki, w porównaniu do aniołów, przecież anioły mają o wiele większą wiedzę, są doskonalszymi niby tworami. Eee, eee, to on się boi. Ona osiągnęła doskonałość, którą on powinien osiągnąć, a on ją, on jej, on ją stracił. O co tutaj chodzi? Chodzi o ściemę covidową. Chodzi na przykład o ten okres czasu, kiedy pięć osób wchodziło do kościoła i było dużo głosów wśród hierarchów kościoła, że niekoniecznie trzeba chodzić osobiście do kościoła na Eucharystię. Można sobie oglądać transmisję. I tutaj do, ksiądz Dominik Chmielewski tłumaczy, to nie jest to samo.
Na Eucharystii spotyka się w sposób żywy z Jezusem Chrystusem. Od Jego wieczerzy ostatniej przeżywasz to z Nim do Golgoty i krzyża. Jeśli którzy, niektórzy z was są mniej zaawansowani w wierze, to mówię. Jezus na ostatniej wieczerzy mówi, to jest ciało moje, to jest krew moje. E, e, to będzie pił, ja ciało moje będzie miało życie wieczne, to czyńcie na moją pamiątkę. To jest tłumaczone z greckiego. Po grecku pamiątka znaczy obecność. Źle przetłumaczone niestety, a więc Jezus powiedział, to czyńcie na moją obecność, więc tam jest obecny, jest obecny w ciele, w ciele i krwi. Jeśli nie będziemy chodzić do kościoła, jeśli znowu będą jakieś restrykcje, albo to będzie wyłom w murze, że już dzięki kowidowii, w cudzysłowie, tym e, zrobiliśmy wyłom. Teraz hierarchowie, moderniści będą mówić o, o tym, że niekoniecznie trzeba chodzić na Eucharystię, można sobie oglądać w T V. No, e, nie będziesz jadł ciała Jezusa, nie będziesz pił Jego krwi, nie będziesz miał życia wiecznego, będziesz słabł. A jest niesamowita walka Boga z szatanem. Niesamowity atak szatana w tej chwili jesteś. Jak będziesz słaby, to ulegniesz. Ehm, Okej. Resztę powie ksiądz Dominik Chmielewski. Ja tylko to wam powiem. Więc uczestniczysz w sposób żywy. Dzieje się to w tym momencie, kiedy jesteś na mszy. Uczestniczysz w ostatniej wieczerzy Jezusa w Golgocie i krzyżu, a ponadto jesz ciało i pijesz krew Jezusa, abyś żył, abyś żył, abyś miał życie w sobie. Jeśli dla niektórych jest to enigmatyczne i uważają, że jednak ostatecznie można oglądać transmisję, no to dobra, okej. To ja wam powiem tak. Jesteście głodni i chcecie coś zjeść. Nie idźcie do restauracji, bo może nie macie czasu, tego śmego, macie tam gdzieś coś umówione. Tylko sobie oglądnijcie po prostu jakiś obiad i tam ktoś je w restauracji obiad. No. Powinno wam wystarczyć, nieprawdaż? Nie. Po co iść do restauracji i jeść obiad? Można sobie oglądać <laughs> transmisję. Dobra. Myślę, że ksiądz Dominik Chmielewski yy, powie to lepiej. Aczkolwiek zrobimy to taki myk, przełączymy. Hmm, przełączymy sprytnie, tylko yy, ha, momencik, bo to są pewne problemy techniczne. Mhm.
To jest nieprawdopodobne, co się dzieje. Szyderczy śmiech szatana.
To je neskutočné, čo sa deje, to je výsmech satana.
W Polsce mieliśmy w ostatnich kilku latach dwa potężne cuda eucharystyczne.
V Poľsku sme mali v minulosti dva veľké eucharistické zázraky.
To jest zdumiewające, że Bóg przygotował nas, Polaków, wcześniej przez te cuda eucharystyczne.
Je to zaujímavé, že Pán Boh pripravil Poliakov cez tieto, skrze tieto dva eucharistické zázraky už skôr.
Po to, abyśmy całym sercem odnowili wiarę w Eucharystię. Kim jest ten, który jest w Eucharystii?
Aby, aby sme z celého srdca obnovili vieru v Eucharistiu, v to, kto je v Eucharistii vlastne.
Zdumiewające jest to, że atak na Eucharystię został przypuszczony w rok Eucharystii.
A je zaujímavé, že útok na Eucharistiu bol dovolený, dopustený práve v roku Eucharistie.
W Polsce episkopat przedłużył nawet do trzech lat, żeby Kościół cały pochylił się nad tajemnicą Eucharystii.
A biskupy v Poľsku dokonca na tri roky to predĺžili, aby cirkev uvažovala o tajomstve Eucharistie.
I w tym czasie przyszedł atak na Eucharystię,
A práve v tomto období prišiel útok na Eucharistiu.
ze strony której nikt się nie spodziewał.
Zo strany, ktorú nikto neočakával.
I tak jak mówił kardynał Sarah, prefekt Kongregacji do spraw dyscypliny wiary i sakramentów,
A ako hovoril kardinál Sarah, prefekt kongregácie pre bohoslužbu a disciplínu sviatosti,
ten atak przetestował wiarę katolików,
tento útok otestoval vieru katolíkov,
kapłanów, biskupów, kardynałów.
kňazov, biskupov, kardinálov.
Kardynał powiedział, że my nie straciliśmy wiarę w Boga.
Kardinál, že sme nes-
Straciliśmy wiarę w Jego wszechmoc.
ale sme stratili
Oczywiście ksiądz Dominik mówi o czasie tym właśnie, o którym mówiłem, kowida. W Polsce pięć osób, we Włoszech zamykanie kościołów.
vieru v jeho všemohúcnosť.
Czy rozumiecie?
Rozumiete tomu?
Eucharystia, mówi Jan Paweł drugi
Eucharistia, hovorí svätý Ján Pavol druhý
w swojej encyklice Eucharystii,
vo svojej encyklike o Eucharistii,
jest życiem Kościoła.
je životom cirkvi.
Czy rozumiecie?
Rozumiete tomu?
Jan Paweł drugi mówi, że Kościół żyje dzięki Eucharystii.
Ján Pavol druhý hovorí, že cirkev žije vďaka Eucharistii.
Czyli Kościół, który przestaje uczestniczyć w Eucharystii, umiera na całym świecie.
Čiže cirkev, ktorá prestane prijímať Eucharistiu, zomiera na celom svete.
Żeby szatan mógł przeprowadzić swój zdemonizowany plan zniszczenia Kościoła,
Aby sa to mohol uskutočniť svoj plán zničenia cirkvi,
musi zniszczyć wpierw Eucharystię,
musí najprv zničiť Eucharistiu,
która jest najpotężniejszą siłą Kościoła.
ktorá je najväčšou silou cirkvi.
Katechizm Kościoła katolickiego mówi o tym,
Katechizmus katolíckej cirkvi hovorí o tom,
że Eucharystia jest źródłem i szczytem życia chrześcijańskiego.
že Eucharistia je žriedlom a vrcholom kresťanského života.
To nie jest jedna z wielu modlitw.
To nie je jedna z modlitieb.
Czy ja będę na Eucharystii, czy nie będę na Eucharystii. Ważne, że mogę się pomodlić, Bóg jest wszędzie przecież.
Či budem na Eucharistii alebo nebudem, dôležité je, že sa pomodlím, Pán Boh je predsa všade.
To nie jest to samo. Być na Eucharystii, uczestniczyć w męce śmierci Pana Jezusa,
To nie je to isté byť na Eucharistii, mať účasť na umúčení Pána Ježiša,
przyjąć Jego żywe ciało i krew do swojego ciała i do swojej krwi,
prijať jeho živé telo a krv do svojho živého tela a krvi
a oglądać sobie to w telewizji.
a pozerať sa na to v televízii.
To nie jest to samo.
To nie je to isté.
Święty Paweł mówi o tym.
Svätý Pavol hovorí o tom,
To są jedne z najbardziej wstrząsających słów świętego Pawła.
to sú najšokujúcejšie slova svätého Pavla.
Dobra, zatrzymajmy to tutaj, bo zbyt wiele wątków poruszę i się otworzy. No dobra, i okej, będziecie mieli link w komentarzu do tego. Bardzo wam polecam tego księdza. On po prostu ma bardzo duży charyzmat Ducha Świętego. Jest w ogóle wojownikiem Maryi, należy do takiego, no, nie wiem, nie mam słowa w tej chwili, nazwijmy zakonu.
Też dam wam wypowiedź takiego blogera Irokeza, który też jest bardzo dużym wolnościowcem, na temat powstania. No i cóż, oczekujcie <laughs> niecierpliwie po prostu na tą płytę moją Kres Czasów. Dawa, dajcie tą łapkę w końcu, jak wam się podoba. No, no i tyle. Trzymajcie te kciuki, <laughs> módlcie się za tą. Będzie bardzo mocna płyta Kres Czasów. Będzie mówiła właśnie o tym, co się dzieje. A i teraz generalnie to, co się dzieje w tej chwili, to jest to, co się dzieje przez cały świat. Walka Boga z szatanem. W tej chwili atak szatana. Taką rzecz, jaką dzięki w cudzysłowie covidowi masoneria świata, szatan nie osiągnął do tej pory nigdy w kościele. Dacie wiarę? No. Mm. I to jest wojna. To jest wojna. To teraz ten COVID to jest wojna. Tu jest taki jasnowic, ja jako katolik nie powinienem się posiłkować, ale lubię człowieka, ma takie głębokie spojrzenie na rzeczywistość, trafialność ma dużą, no trudno. Niech mi tam Bóg wybaczy. Kiedy go ktoś zapytał na YouTubie, kiedy ta wojna, co pan zapowiada? No, pan Krzysztof Jackowski powiedział, ona już jest, chociaż nie słychać huku armat. Amen, alleluja, trzymajcie się, z Bogiem.